Czat, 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 czat. Czekam na FNAF Movie. Tam, tam, tam. FNAF Movie. Ja chcę już tam wejść. Nawet kurwa nie wiecie, jak się jaram, nie? Ja pierdolę. Przysięgam. Zaraz kurwa wpierdolę się tam na salę i sam se puszczę, nie? Tego FNAF Movie. Jestem taki rozjebany. Jestem tak rozjebany, że czekam tu specjalnie 2 godziny. Kurwa, że jestem tak rozjebany, że czekam tu 2 godziny przed filmem. <laughs> Ja po prostu kurwa nie mogę. Ciekawe, jeszcze w dodatku udało mi się kurwa kupić bilety na ostatnią chwilę, bo jak zamawiałem bilety, to kurwa zostało i ostatnie kurwa dobre miejsce i jestem tak kurwa podjarany, bo wszystkie są już kurwa wykupione. <laughs> Totalnie wszystkie dawno. Ja kupowałem wtedy, jak film wszedł, ale no kurwa po prostu każdy się tak kurwa na to zhypował, że ja tam po 4 godzinach sprawdziłem i kurwa, kurwa, co jest? Wszystko jest wykupione, ale zostało takie jedno jedyne miejsce w przedostatnim rzędzie, kurwa kanapa. Kurwa mam to. Kurwa mam. OMG. Wróciłem właśnie do domu i szczerze, ale tak szczerze, było to mega mocne. Totalnie nie spodziewałem się czegoś takiego. Moim zdaniem było to o wiele lepsze niż FNAF Movie 1 i jestem w tym momencie kurwa szczery w chuj. Ale <laughs> dobra, przejdźmy do omówienia sobie tego wszystkiego aktualnie od początku. To ogólnie siedząc tam czułem się jak kurwa normalnie nowonarodzone dziecko. Wszyscy klaskali, gwizdali, jak w końcu odpalił się FNAF. A ja razem z nimi i to było tak kurwa dowalone, tyle emocji, wszystkiego. W ogóle mnie rozbawiło to, że tam Mike kliknął pluszaka Freddy'ego i zagrał dźwięk horror, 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 wiecie, o co mi chodzi. Największe wrażenie, co zrobiło na mnie w filmie, że tak wybuchłem w chuj, to jak zobaczyłem Ballorę ze Sister Location. Totalnie się kurwa tego nie spodziewałem w filmie i to był dla mnie totalny szok. I w ogóle twórcy mówili, że ta część będzie straszniejsza i szczerze nie kłamali. Miała o wiele więcej jumpscare, groźnych scen, dźwięków i wszystkiego. I poczucia niepokoju, emocji i szczerze to też w filmie mi się w chuj podobało, że było tego o wiele więcej, w chuj więcej niż w FNAF Movie 1. Też ogólnie nie spodziewałem się tego, że nagle kuźwa te dzieci w animatronikach Zaczną niszczyć toy animatroników. To też w ogóle dla mnie było hitem i że te dzieci tam normalnie odszedły do nieba. Ogólnie koncepcja filmu dla mnie była o wiele fuj lepsza niż FNAF Movie 1. Cały klimat tego filmu, łącznie z placówką, która miała niezły klimat także. Też pod względem fabuły tego, co się w ogóle wydarzyło w tym filmie i ogółem było dużo też śmiesznych momentów, ale też tej grozy, jumpscare itp. Idealnie to wszystko ze sobą połączyli w tym filmie. I w ogóle to, że pokazali na końcu Springtrapa, to też dla mnie było takim mega wow. I też podobała mi się ta akcja Mangle na dachu, jak Vanessa jechała do domu Mike'a. Jestem naprawdę ciekaw, jak to wszystko pójdzie dalej, tym bardziej, że Charlotte zmieniła się w Vanessę. I serio, ale tak serio, cały film dla mnie to jeden totalny, ogromny kurwa peak. Cały klimat tego filmu, cała jego koncepcja i wszystko, dla mnie ten film jest the best póki co, jeśli chodzi o FNAFa. Naprawdę twórcy ostro polecieli i jestem w stanie polecić go każdemu. Dla mnie to był totalny sztos, naprawdę ten film dał mi niezapomniane wrażenia i naprawdę będzie mi się świetnie wspominać ten film. Dość w ogóle była dla mnie ciekawa koncepcja tego, że ta Charlotte właśnie kontrolowała tymi wszystkimi animatronikami i to też było dość bardzo ciekawe, moim zdaniem. No i co? Teraz czekamy na FNAF Movie 3. Jeszcze, bo spoko była to w ogóle ta akcja tam w tym filmie Toy Chiki, gdzie tam Abby zaprowadziła ją na tam konkurs robotyki, tam najlepszego projektu, żeby ich szkoła tam wygrała. I no. I oni, no i normalnie tam ona chciała Chica z nim porozmawiać i normalnie ona go zaatakowała. Więc to też było tam spoko i to ugryzienie Chiki. W ogóle też była tam śmieszna sytuacja. Znowu po raz kolejny widzieliśmy tego typa z taksówką. No i tyle, co mogę dodać. A ja dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że film wam się spodobał. To jest coś odnośnie tego filmu. Nie wiem, co mógłbym jeszcze tak szczerze powiedzieć o tym filmie.